Projekt obozów piłkarskich Legii Warszawa, który się odbywa na załączonym obrazku, jest skierowany do wszystkich dzieci, w szczególności do dzieci, które rozpoczynają przygodę z piłką nożną, które trenują w innych klubach, ale nie są to zawodnicy Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa. Sport to przede wszystkim emocje, emocje szczególnie na twarzach dzieci. Przede wszystkim najważniejszą, najważniejszą sprawą są dobrze wykwalifikowani trenerzy. Są to trenerzy, którzy na co dzień pracują w naszej Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa, którzy mają odpowiednie podejście do tego, aby na tym etapie pracować z zawodnikiem. Zawodnik to dla nas przede wszystkim dziecko. Patrzymy przez pryzmat tego, że jest to chłopiec, dziewczynka, która przychodzi do nas po to, aby się dobrze bawić, aby mile spędzać czas i podejście do tego dziecka jest dla nas najważniejsze i priorytetowe.
To jest świetna, świetna akcja, świetny pomysł. Myślę, że też jest to wzięto z zachodu, można powiedzieć, z tych wielkich klubów. Myślę, że każdy szanujący się klub w Europie tak chce robić właśnie, chce jak najwięcej tych dzieciaków przede wszystkim zapoznawać z historią klubu, z, z tym, jak, jak klub funkcjonuje i też dać im szansę na pokazanie swoich umiejętności, bo nigdy nie wiadomo, gdzie może nam się trafić wielki talent, z którego możemy też jako klub mieć pociechę.
Staram się robić wszystko, żebym ty, żeby tym młodym chłopcom w jakiś sposób pomagać, żeby ich ukierunkować i, i chciałbym, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby udało im się zagrać na tym pięknym stadionie. Myślę, że, że jeśli mają te marzenia i będą za nimi podążać, to, to, to się na pewno spełni. Dla mnie największą radością jest to, że tym chłopakom, którzy kiedyś tam trafili do naszego klubu jako, jako młode dzieciaki, udało się i niektórzy z nich trafili do pierwszego zespołu.
Szansa, żeby trafić do Akademii Legii ma każdy. Wszystko jest tak naprawdę uwarunkowane od tego, jak ogromną pasję mamy w sobie i jak staramy się ją rozwijać. Jedną z form, jaką przygotowaliśmy dla obozowiczów, jest, jest forma nagrody w postaci tygodniowego stażu w Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa. Dwóch najbardziej wyróżniających się zawodników bądź zawodniczek weźmie udział w zajęciach z naszymi piłkarzami, którzy na co dzień rozwijają swoje umiejętności przy Łazienkowskiej trzy.
Kto jest mistrzem? Kto? Kto?